Witamy serdecznie w Bozena Wisniewski Show. Bez stresu przy zmianie adresu. W dzisiejszym odcinku będziemy rozmawiać o domach bankowych, tak zwanych foreclosures, i domach short sale. Jak tanio kupić dom? Gdzie go znaleźć i ile to kosztuje? Również dzisiaj opowiemy o sytuacji tych domów na markecie i jaka przyszłość nas czeka do końca tego roku. Serdecznie zapraszamy. Witamy ponownie i wracamy do tematu domów bankowych. Dzisiaj chcemy Państwu przedstawić proces kupna-sprzedaży domów, tak zwanych foreclosures i domów short sale. Czym to się różni? Co ma to wspólnego ze sobą? I jak wygląda proces foreclosures i short sale, kiedy kupujecie i sprzedajecie Państwo dom? Dzisiaj zaczniemy od domów short sale. Kasia przedstawi Państwu, jak wygląda ten proces pokrótce.
Jeżeli chodzi o short sale, wielu ludzi myśli, że to krótka sprzedaż. W dosłownym tłumaczeniu to na język polski, ale niestety tak nie jest. Short sale występuje, kiedy osoba posiadająca dom ma problemy finansowe, nie spłaca kredytu, a wartość rynkowa domu jest niższa niż sam kredyt pod domem. Czyli wartość domu to 300 tysięcy, a kredyt 350. Proces ten trwa dłużej, ponieważ bank musi zaakceptować cenę i warunki sprzedaży. A proces zaczyna się od wystawienia domu na market i proszę pamiętać, że właściciel nadal jest odpowiedzialny za podpisanie kontraktu i wszystkie dokumenty związane ze sprzedażą, ale nie może decydować o cenie domu i warunkach sprzedaży. A taka sprzedaż jest as is, czyli kupujący jest odpowiedzialny za inspekcję i certyfikaty z miasta, ponieważ sprzedający udokumentował, że nie ma na to funduszy. Kupujący może wziąć inspekcję na dom, ale nie dostanie funduszy na remonty czy też naprawy, ponieważ kupuje ten dom w takim stanie, jaki jest. Jeżeli zgadza się na to, to sprzedający przygotowuje dokumenty do swego banku, pokazując, że ma problemy finansowe, i bank wysyła swego wyceniodawcę i czekamy na decyzję.
A bank może nie zatwierdzić procesu short sale i wtedy dom jest zabrany przez bank. Sprzedający nie otrzymuje żadnych pieniędzy ze sprzedaży domu i proszę pamiętać, że jest odpowiedzialny za kwoty, czyli różnicę pomiędzy sprzedażą domu a długiem. Czyli jeżeli dom został sprzedany za 300 tysięcy, a dług wynosił 350 i 50 tysięcy zostało umorzone przez bank do spłaty dla właściciela, to nadal jest on odpowiedzialny o podanie tej sumy do rozliczenia. Forma 1099 C. A osoby jedynie są zwolnione z tego podatku, które sprzedały swój dom jako primary residence, czyli dom, w którym mieszkały. Od momentu closingu historia kredytowa sprzedającego zaczyna się poprawiać i już po roku może on starać się o kolejny kredyt. Wszystko zależy od jego zasobów finansowych i rodzaju pożyczki. W chwili obecnej domy tego typu wychodzą na market bardzo rzadko, ponieważ ceny domów bardzo wzrosły i kupujący składają bardzo wysokie oferty. Ta sytuacja może się zmienić w przypadku recesji. Jeżeli jesteście Państwo zainteresowani kupnem takiego domu, musicie uzbroić się w cierpliwość, ponieważ proces ten trwa kilka miesięcy i kupujecie ten dom w takim stanie, jaki jest, czyli as is. A
Czyli w short sale dom ciągle jest własnością właściciela. Bank nie przejął własności domu. A co się dzieje w wypadku, jak bank przejmuje własność domu i staje się właścicielem tego domu? Ewa przedstawi Państwu cały proces foreclosures.
Tak nazywamy domy, które przejął bank i jest właścicielem takiego domu w przypadku, gdy kredyt nie był spłacany. Taki proces przejęcia domu może trwać nawet kilka lat. Pytanie dlaczego? Przede wszystkim bank musi przejąć taki dom drogą sądową, udokumentować, że pożyczka nie była spłacana, podpisać wszystkie dokumenty i może nastąpić ten proces. Jeżeli właściciel zmarł, podpisał bankructwo albo zadłużył dom, to wtedy taki proces może trwać jeszcze dłużej. Jeżeli dochodzi do sytuacji, że bank staje się właścicielem domu, to wyłącznie bank decyduje, kiedy, za ile będzie wystawiany na market. Takie domy możemy znaleźć na specjalnych stronach portalowych, na zwykłym rynku, jak i również na aukcjach. Część z tych domów może być kupowana jedynie przez ludzi, którzy będą w nich mieszkać. I są to domy, które odebrane są ludziom, którzy kupili je za specjalne pożyczki z rządu, czyli tak zwane domy HUD. Czasami przez pierwsze 7-10 dni domy te są dostępne na rynku wyłącznie dla ludzi, którzy będą w nich mieszkać, następnie dla inwestorów.
Oczywiście domy z foreclosure są sprzedawane as is, czyli nie będą robione żadne naprawy. Bank nie będzie udzielał kredytu, jak i również nie będzie nic naprawiał. Można je kupić za cash, gotówkę, za specjalną pożyczkę, która nazywa się 203K, czyli jest to tak zwana pożyczka naprawcza, jak i również przez prywatny mortgage. W 99% zawsze następuje zazwyczaj druga runda. Wtedy wychodzimy z najlepszą, najwyższą ofertą i czekamy na odpowiedź banku. Jeżeli bank tą ofertę zaakceptuje, wówczas mamy od 24 do 48 godzin czasu, żeby wysłać depozyt. Jeżeli depozyt nie zostanie wysłany, seller ma prawo zrezygnować z transakcji. Wraca wówczas dom na rynek lub agent dzwoni do innej osoby, która też składała ofertę i ta oferta była dosyć wysoka. Closing może się odbyć w przeciągu 2 tygodni. Kupno takiego domu jest dobrą inwestycją dla ludzi, którzy znają się na remontach. Mogą ten dom wyremontować tak, jak im się podoba, podnosząc jego wartość, jeżeli by chcieli go później sprzedać. Również dla inwestorów jest to dobra inwestycja, ze względu na to, że mogą go wyremontować i sprzedać za top dollars, są to tak zwane flipy, jak i również mogą też wyrentować. Proszę pamiętać, że zanim bank odbierze dom, możecie Państwo skorzystać z short sale, o czym wcześniej mówiła nam Kasia, żeby nie dopuścić do foreclosure. Foreclosure niszczy naszą historię kredytową i zostaje na naszym rekordzie przez 7 lat. Zazwyczaj po upływie tego czasu możecie Państwo ponownie starać się o kredyt, aby zakupić dom. Według obecnych hipotecznych danych na początku tego roku nastąpił wzrost liczby domów foreclosure, więc będziemy ich widzieć coraz więcej na markecie.
Czyli teraz już wiecie Państwo, jak wygląda proces domów sprzedaży w short sale i foreclosure. Każdy z Państwa może kupić taki dom związany z short salem i z foreclosure. Co się dzieje na obecnym rynku z tymi domami? Short sale domów niestety nie ma teraz na rynku. Dlaczego? Dlatego, że wartość tych domów jest o wiele większa niż kredyt zaciągnięty przez właścicieli tego domu. Te domy pojawią się wtedy, jeżeli ceny domów spadną na rynku i kredyt przerośnie wartość tych domów. Więc na razie niestety nie będziemy ich widzieć. A co się dzieje z domami bankowymi? Na razie niestety tych domów za wiele na rynku niestety też nie ma. Dlaczego? Dlatego, że jest problem z usuwaniem poprzednich właścicieli z tych domów. Czyli ludzie, którzy nie płacili za kredyty, ciągle mieszkają w tych domach. Ze względu na pandemię, którą dopiero co przeszliśmy, ci ludzie mają dostęp do różnych programów, które pozwala im mieszkać ciągle w tych domach. Więc to powoduje, że banki nie mogą całkowicie przejąć własności, a nawet jak przejmą własność, mają problem ze sprzedażą tych domów. Co nas czeka w przyszłości? Domów bankowych będzie o wiele więcej. Czyli Na koniec lata, na jesień spodziewamy się widzieć o wiele więcej foreclosure domów na rynku. To spowoduje, że inwestorzy będą mieli więcej możliwości kupna domów dla siebie, będzie więcej domów na rynku, co powinno doprowadzić do spadku cen domów na rynku. Czyli tak jak mówiłam wcześniej, proszę pamiętać, każdy z Państwa może kupić taki dom, tylko proszę się do tego przygotować. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę w dzisiejszym odcinku i zapraszamy na następny odcinek, który będzie poświęcony aukcjom. Jak kupić dom na aukcji? Co trzeba spełnić, jakie warunki i jak to się robi. Zapraszamy bardzo serdecznie.